Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Moi drodzy, no internet dzisiaj kipi od przeróżnych komentarzy na temat filmu Tylko nic nikomu, tylko nic nie mów nikomu, czy tylko nie mów nikomu, no wiecie, o co chodzi. Tomasza i brata. <clears throat> I powiem wam, że mnie na przykład osobiście też film poruszył i emocjonalnie i tak dalej, takie dziwne samopoczucie po, ale co mi się spodobało, na końcu ta lista współproducentów. Kojarzycie? Współproducenci, wszystkie nazwiska, które sparły w Patronite. I teraz chciałbym wam coś pokazać. Uwaga. O, tutaj za mną taki piękny budynek, tutaj drugi. W ogóle Dolina Krzemowa, słuchajcie. Tutaj trzeci. I to są budynki, nowe budynki Urzędu Skarbowego w Poznaniu. I tak sobie myślę, czy tam gdzieś też znajduje się twoja, moja, taka cegiełka, która będzie mówiła, czy mówi, jest gdzieś w rejestrze wypisane współinwestor, współinwestor tego budynku. No, <clears throat> ale to już tylko tak z czystej ciekawości. Moi drodzy, często się mówi, że Urząd Skarbowy, że dramat. Oczywiście znamy wiele historii w Polsce, które, które Urząd Skarbowy no, przyczynił się do tego, że wiele historii miało bardzo smutny finał. Natomiast powiem wam, że trzeba z Urzędem Skarbowym żyć dobrze, bo to jest tak trochę jak firmy. Firmy są na fakturach, a między fakturami są ludzie. Urząd Skarbowy to też są ludzie i naprawdę wszystko da się załatwić, jeżeli sam masz dobre podejście, idziesz z dobrym nastawieniem, że załatwisz, że ci ktoś pomoże. I nawet pani, która w okienku podawczym ma napisane okienko podawcze nie udziela informacji. Jakiejś informacji jest w stanie udzielić, jeśli odpowiednio się to do tego podejdzie. Także moi drodzy, życzyłbym sobie, żeby kiedyś tobie mi przysłano taki pisemko na koniec roku, panie Tomaszewski, panie Kowalski, taki certyfikat. Z pana podatków wybudowaliśmy kawałek ścieżki rowerowej, położyliśmy kostkę brukową w jakimś parku, postawiliśmy tyle ławek, cokolwiek. Fajnie by było. Jakoś tak chętniej by się te podatki płaciło. Co o tym sądzisz? Pozdrowienia!